Kuźnia Miłosierdzia. Rozmowy z księdzem Mariuszem Marszałkiem.
Kuźnia Miłosierdzia nie zamyka swoich drzwi. Kolejna audycja, kolejne spotkanie. O miłosierdziu Bożym mówić będzie.
Ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn z Doliny Miłosierdzia.
A pytać będę ja, czyli Aleksandra Mieczyńska. Temat tej audycji, tego spotkania to po raz kolejny dwa promienie, te promienie, które wychodzą z serca Jezusa, chociaż tego serca nie widać, odsyłamy do poprzedniej audycji. Te promienie jako symbol Kościoła. Czy Boże Miłosierdzie, dla kogo jest Boże Miłosierdzie? Czy ono jest tylko dla ochrzczonych? Czy jest tylko dla Kościoła? I dlaczego one mają być symbolem Kościoła?
Bardzo dużo pytań, bardzo dużo ważnych pytań. Zacznijmy od tego, że te dwa promienie symbolizują wodę i krew, które wypłynęły z serca Pana Jezusa. O tym już mówiliśmy w jednej z audycji. Natomiast tutaj chciałbym się zatrzymać nad jednym ze znaczeń tych promieni. Ksiądz Michał Sopoćko, nawiązując do myśli ojców Kościoła, wskazuje, że te dwa promienie to jest symbol oblubienicy Chrystusa. Tak jak Ewa została stworzona z żebra Adama, tak samo Kościół, oblubienica Chrystusa, powstał z przebitego boku Zbawiciela na krzyżu. Czyli to jest ten duchowy początek Kościoła, wspólnoty wiernych należących do Jezusa. I zanim przejdę do tej odpowiedzi na pytanie, dla kogo jest w ogóle Boże Miłosierdzie, czy tylko dla ochrzczonych, to chciałbym, żebyśmy zatrzymali się nad tym właśnie znaczeniem tych promieni, ponieważ to chyba nie jest dziełem przypadku, że akurat duchowość Bożego Miłosierdzia, kult Bożego Miłosierdzia rozpowszechnia się w czasach, w którym jest pewien kryzys Kościoła. Zastanawiałem się, czy użyć tego słowa pewien, czy nie. I ludzie bardzo często mówią, wierzę w Boga, ale nie wierzę w Kościół.
Kościołowi nie ufam.
Nie ufam. Bóg tak, Kościół nie. I ten obraz jest trochę takim pstryczkiem w ucho dla tych, którzy tak myślą. Bo ten obraz pokazuje, że ta droga do serca Jezusowego wiedzie przez Kościół. Że nie ma innej drogi. Że jeśli ja wypowiadam słowa Jezu, ufam Tobie, to patrząc na obraz Jezusa Miłosiernego i znając symbolikę tego obrazu, no jakby jednym tchem muszę wypowiedzieć: Kościele, ufam Tobie. Kościele, ufam Twojemu nauczaniu.
Jaki Kościół mamy na myśli, tak mówiąc, tak? Co jest w tym słowie Kościół, a czego możemy powiedzieć, że nie ma?
Tak, tutaj oczywiście dotykamy takiego trudnego tematu, bardzo delikatnego, ponieważ kiedy używamy słowa Kościół, kiedy ja dzisiaj używam tego słowa Kościół, to używam go z wielkiej litery, mam na myśli wspólnotę wiernych, tą, która została założona przez Chrystusa i która trwa nieprzerwanie do dzisiaj i którym zadaniem jest przekazywanie dobrej nowiny. Ale oczywiście, że ten Kościół składa się Z ludzi i jak się okazuje, co niekiedy wychodzi na światło dzienne, niekoniecznie ludzi świętych i mamy tak naprawdę brak zaufania do konkretnych osób, czy niekiedy nawet całych struktur kościelnych. Natomiast ten obraz zachęca nas do takiej refleksji, takiego zatrzymania, żebyśmy jednym ruchem wszystkiego nie przekreślili.
Mhm. Żebyśmy popatrzyli chyba troszeczkę poziom wyżej, tak? Że te struktury, my ludzie, którzy tworzymy Kościół, że to może być z różnymi rysami, to może być brudne, brzydkie, grzeszne, niedoskonałe, ale jest ten poziom wyżej.
Ja powiem coś, mam nadzieję, że nikogo nie zgorszę, że struktury są tak naprawdę narzędziem niekiedy działania Kościoła i nie zawsze one mają charakter trwały.
Mhm.
Jest taki fragment w dzienniczku siostry Faustyny, ja go niekiedy przytaczam, jak głoszę konferencję dla sióstr zakonnych, co nieraz spotyka się z różnymi reakcjami, gdzie Pan Jezus do siostry Faustyny mówi, że zniszczy klasztory, zniszczy zakony, bo mówi, że one zostały stworzone po to, żeby tam była miłość, a tej miłości tam brakuje. No i teraz ktoś, kto ma taką, no właśnie taką wizję Kościoła jako pewnej instytucji tylko, to powie, no jak to, to jakaś herezja, przecież w Kościele są zakony, zawsze były. Fakt, że nie zawsze były. I teraz co? To teraz to ma to się upaść, to będzie upadek Kościoła. Natomiast Pan Jezus jakby poprzez te słowa mówi jasno, że życie konsekrowane jest częścią Kościoła, ale ta forma życia może się zużyć w pewnym momencie.
Mhm. I to może być widać na przykład przez mniejszą ilość powołań. Są zgromadzenia, gdzie tych powołań dawno nie ma i to jest być może to zniszczenie, o którym czytamy, czyli takie wygasanie jednego, drugiego zgromadzenia, ale przecież Kościół jest bardzo żywy i cały czas rodzą się nowe formy.
Nowe formy życia konsekrowanego, nowe formy życia wspólnotowego, niesamowity rozwój dziewic konsekrowanych.
Mhm. Nowe wspólnoty, tak.
To jest forma życia konsekrowanego, która z roku na rok zyskuje, można powiedzieć, na swojej popularności. Młode kobiety, które żyją w świecie, oddają się Chrystusowi, a jednocześnie ewangelizują ten świat jakby od środka.
Mhm. Mhm. Po prostu będąc w nim, żyjąc.
Będąc, wykonując swoje zadania zawodowe, kontaktując się z ludźmi, swoją postawą, swoim sposobem życia, zachowaniem, pokazując, że Chrystus jest żywy, jest obecny i dla współczesnego człowieka może być wartością.
Mhm. Więc dla kogo jest to Boże Miłosierdzie?
To Boże Miłosierdzie jest dla wszystkich, dla każdego człowieka. Natomiast, żeby zrozumieć dobrze tę symbolikę tych promieni w takim ujęciu eklezjalnym, trzeba byłoby odnieść się do nauczania Kościoła. Tutaj też znany dokument, no wtedy jeszcze Ratzingera, potem już papieża Benedykta XVI, Domine Jezus, w którym on zgłębia tajemnicę Kościoła, rolę Kościoła też w zbawieniu. I puenta jakby w tym dokumencie jest taka, że Boży plan zbawienia obejmuje wszystkich ludzi, czyli i chrześcijan, i niechrześcijan, i ludzi, którzy wyznają jakieś inne religie, ale Królestwo Boże nie może zostać urzeczywistnione bez Kościoła. Czyli mówiąc teraz tak bardzo praktycznie, może trochę spłycając, ja jestem katolikiem i uznaję to jako ogromny dar, że dane mi było poznać pełnię prawdy i że moim też zadaniem jest w tej wierze wytrwać do końca.
Mhm.
Ale jest ktoś, kto mieszka powiedzmy w północnej Afryce, jest wyznawcą islamu i on też jest powołany do zbawienia i niekoniecznie musi zostać ochrzczony.
Mhm.
Chociaż oczywiście, jeżeli jestem katolikiem, to moim zadaniem też jest ta misja głoszenia Ewangelii, więc jeżeli ktoś chce się ochrzcić, to jak najbardziej doprowadzam go do tego źródła chrzcielnego. Ale jeżeli ten człowiek żyje według swojego sumienia, to on może się zbawić. Natomiast Ratzinger podkreślił, że to zbawienie tego człowieka w tajemniczy sposób zawsze przechodzi przez Kościół. Czyli jakby zasługi męki i zmartwychwstania Chrystusa, ta pełnia tych zasług jest w Kościele i zbawienie każdego człowieka w jakiś tajemniczy sposób przechodzi przez Kościół. Tutaj też warto wspomnieć, że w teologii, kiedy mówimy na temat teologii chrztu, pojawiają się na przykład pojęcia jak chrzest pragnienia, czy też chrzest krwi, męczeństwa. Mamy przecież w kalendarzu liturgicznym świętych, którzy zostali męczennikami jeszcze przed chrztem. Byli na drodze przygotowania do chrztu, ale wraz z innymi swoimi towarzyszami, żyli w jakiejś wspólnocie, dostąpili łaski męczeństwa i ich czcimy w Kościele jako świętych. Ale formalnie, gdyby wtedy były jeszcze jakieś księgi chrztów, to byśmy nie znaleźli ich nazwiska.
Mhm. No tak, no Jezusowi na pewno nie chodziło o formalność, tak.
Nie chodziło o formalność, natomiast tutaj bardzo ważne, żebyśmy to dobrze sobie oddzielili, gdzieś tak zrozumieli, że nie jesteśmy powołani do tego, żeby robić jakieś kolejne krucjaty i teraz na siłę ludzi, nie wiem, chrzcić ludzi, przywoływać do Kościoła, ale jesteśmy zaproszeni do tego, żeby do tego Kościoła, do wspólnoty wiernych zapraszać, ale też mieć takie poczucie też pewnego długu, obowiązku, że jako jestem już członkiem, pełnoprawnym członkiem Kościoła, ochrzczonym całym pakietem sakramentów, to też moja modlitwa, moja wierność to jest też w jakiś sposób współuczestnictwo w tym dziele zbawienia, odkupienia tych, którzy może nigdy do tego Kościoła formalnie nie wejdą.
Mhm. Przyszedł mi na myśl święty Karol de Foucauld, którego nawrócenie to była też droga przez to, jak patrzył na wierzących właśnie wyznawców Allaha, tak? Na tych, którzy żyli Bardzo gorliwą miłością. No i przecież też świadczył tylko swoją postawą, tak? A co więcej, nie zobaczył ani kawałka owocu swojego życia, za życia tutaj na ziemi.
No, ja mogę się podzielić, bardziej nie lubię się dzielić takimi rzeczami osobistymi, ale faktycznie takie doświadczenie jeszcze z czasów studenckich, kiedy pamiętam, pojechałem też do Francji i poznałem muzułmanów, którzy tam mieszkali. Z jednym gdzieś tam się nawet zaprzyjaźniłem, bo był bardzo głęboko wierzący, więc te tematy wiary zaczęły nas pociągać. I no, do dzisiaj ja mam taki dreszczyk emocji, mimo że upłynęło przeszło 20 lat od tamtych wydarzeń, jak on z takim zniesmaczeniem mówił, że przyjechał do tej chrześcijańskiej Europy, Francji i jednak chce wrócić do Afryki, ponieważ mówi, że no, sposób życia jest daleki od jego ideałów, że jednak ten sposób życia pełen zabawy, rozpusty, że to jest tak powszechne, że no, dla niego jest to nie do przyjęcia.
Mm.
Pamiętam też, jak byłem u niego w mieszkaniu, to, co mnie zaskoczyło tak pozytywnie, to ta obecność pewnych znaków religijnych. To był jakby element, że tak powiem, wręcz w wystroju mieszkania.
Mhm.
Po prostu to był kawałek jego życia i tam się czuło, że się wchodzi w taką przestrzeń, no, która jest dla niego wręcz naturalna. Coś, co dla Francuzów jest obce. Wielokrotnie jakby rozmawiając z Francuzami, to słyszałem, że właśnie no, to co dobrze wiemy, że ta sfera religijna jest sferą bardzo prywatną i tak najlepiej, żeby to zachować gdzieś tam.
Nawet rugować ze swojego domu.
Tak, najlepiej to właśnie, żeby gdzieś tam w sypialni, gdzie nikt nie wchodzi, to tak sobie tam zrobić ołtarzyk, ale nie manifestować się tym.
Mhm.
I dla mnie to doświadczenie było takie bardzo mocne. Ja wtedy byłem studentem, też byłem związany z jakąś grupą modlitewną, z Odnową w Duchu Świętym i pamiętam, że to we mnie jakoś tak rezonowało. No na ile ja jestem też świadkiem Chrystusa, na ile dla mnie to jest takie naturalne, na ile ja mam odwagę po prostu dzielić się tym, co jest jakby częścią mojego życia, bo dla niego było to wręcz naturalne.
Mhm.
I taka decyzja, gdzie on przyjechał z Maroka, przyjechał po to, żeby tutaj się jemu lepiej żyło, żeby odkryć ten lepszy świat. Myślał nawet o znalezieniu żony. No i potem wiem, że wrócił. Potem mieliśmy kontakt jeszcze e-mailowy, potem jeszcze przez Facebooka, więc wiem, że sobie jakoś tam życie ułożył w Maroku. Ale tym kryterium też rozeznania zostać się, nie zostać, no było to doświadczenie wiary.
Mhm. Sprawdzał spójność trochę.
Trochę sprawdzał spójność, tak?
Mhm.
No i tutaj jakby nie znam oczywiście dalszych losów, bo tam gdzieś ten kontakt się urwał, ale jakby to też pokazuje, że ktoś, kto nie należy do Kościoła, ale formalnie, ale jak może mieć głęboko ukształtowane sumienie i tak naprawdę być takim też wyrzutem sumienia dla niejednego praktykującego katolika.
No pamiętasz go do dzisiaj.
Pamiętam go do dzisiaj, tak nawet pamiętam jego imię.
Mhm.
A zatem taki mi zostaje po tej audycji obraz Kościoła, który jakoś płaszczem otula świat.
Piękny obraz, jak się zatrzymałem, nawet nie wiedziałem, co powiedzieć, co dla księdza rzadkie doświadczenie, że nie <laughs> wie, co powiedzieć. I też tak sobie pomyślałem, że no, też jesteśmy częścią tego płaszcza, nie? Jesteśmy częścią tego kościoła. Ogromny zaszczyt, ogromna radość.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Oczywiście zapraszamy do słuchania tej, kolejnych, ale także tych, które już wybrzmiały w audycji.
Ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn.
Aleksandra Mieczyńska.
Kuźnia Miłosierdzia.